Będąc na diecie mogłeś usłyszeć setki złotych rad. Niektóre z nich to dietetyczne kłamstwa, które są tak często powtarzane, że uważa się je za prawdziwe. Mam dla Was kilka przykładów. Zanim zaczniemy, kliknij w przycisk subskrybuj. To na pewno pomoże w rozwoju kanału. I za to bardzo dziękuję. Oglądasz iWiesz. Na początek na słodko. Brązowy cukier jest zdrowszy niż biały. To mit, bo brązowy cukier to cukier głównie biały z resztkami melasy, czyli lepkiego brązowego syropu. Melasa zawiera pewne witaminy i minerały, ale w bardzo niewielkich ilościach. Cukier brązowy nie jest zdrowszą alternatywą. Kolejny mit to dieta wegańska jest niebezpieczna. Niespożywanie produktów zwierzęcych jest bezpieczne na każdym etapie życia, nawet dla dzieci i sportowców. Świat zna wiele przypadków ultramaratończyków, kulturystów i olimpijczyków na diecie wegańskiej. Jeśli pamiętasz o suplementacji witaminy B12 i nie zajadasz się wyłącznie ziemniakami popijanymi wodą, będziesz zdrów jak ryba i twardy jak dojrzała marchewka. Równie często mówi się, że dieta wegańska jest zdrowa. A to nie zawsze prawda. Każdy z nas miał do czynienia z wegańskim, niezdrowym jedzeniem. Chipsy, frytki z głębokiego oleju, mrożone dania, niskiej jakości przetworzone produkty. To też może być weganizm, ale śmieciowy. Zdrowa dieta to zbilansowana dieta. Niektórzy mówią, że jajka oznaczone jako bez GMO oraz bez antybiotyków są zdrowsze. To poniekąd też mit. Te oznaczenia to chwyt marketingowy. Wszystkie jajka w sprzedaży są bez GMO i antybiotyków. Nie słuchajcie też dietetycznych szamanów, którzy mówią wam, że trzeba eliminować tłuszcze z diety. Tłuszcze też są potrzebne. Bez nich nie przyswoilibyśmy niektórych witamin. Dostarczają energię, wspierają system nerwowy. Najlepsze to wielonasycone kwasy tłuszczowe obejmujące rodzinę omega-3 i omega-6, te w rybach i algach. Niezbędne są też nienasycone kwasy tłuszczowe, których najlepszym źródłem są oleje roślinne. Unikajmy sztucznych tłuszczów trans, ograniczmy spożycie nasyconych kwasów tłuszczowych zawartych w mięsie, mleku i oleju palmowym oraz kokosowym, a wszystko będzie ok. A czy kolację powinniście jeść najpóźniej o 18:00? Tak, ale tylko pod warunkiem, że idziecie spać o 20:00. Dla zapewnienia odpowiedniego trawienia i wypoczynku w nocy, ostatni posiłek należy spożyć nie o 18:00, a około 2 godziny przed pójściem do łóżka. Zadbaj o to, by był pożywny i jednocześnie lekkostrawny. Czy znacie inne dietetyczne wskazówki, które nie działają albo nawet przynoszą więcej szkody niż pożytku? Podzielcie się nimi w komentarzach. A zanim stąd uciekniesz, kliknij w przycisk subskrybuj. Dzięki temu nie przegapisz innych odcinków iWiesz. Oglądałeś iWiesz.